Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam, by piętnastego marca dwa tysiące szesnastego roku odwiedzić Katowice i wziąć udział w prowadzonym przeze mnie osobiście od godziny dziesiątej do osiemnastej szkoleniu pod tytułem Psychologia przywództwa. Zapewne ci z Was, którzy obserwują moją działalność, znają mnie jako najpopularniejszego coacha w Polsce, autora książek i kogoś, kto systematycznie promuje praktyczną psychologię i narzędzia komunikacyjne. To, o czym możecie nie wiedzieć, ponieważ tego z oczywistych powodów nie pokazujemy tak szeroko, to zakres mojej pracy z biznesem. Zarówno mam okazję współpracować z zarządami największych korporacji na świecie, jak i budować określonego rodzaju modele, które traktują o tym, w jaki sposób zarządzać od strony miękkiej, w jaki sposób konstruować modele motywacyjne, inspiracyjne dla załogi, dla zarządów i dla ludzi, którzy są decydentami. Przez lata tej pracy miałem okazję obserwować najlepszych liderów w zakresie zarówno sportowym, jak i w zakresie biznesowym, jak i w zakresie społecznym, którzy kierując się określonego rodzaju sposobem myślenia są w stanie porwać za sobą tłumy, wpłynąć na to, żeby ludziom chciało się chcieć i po to, żeby osiągali określonego rodzaju rezultaty. Te wszystkie informacje będę w skondensowanej formie, czyli jak to zawsze u mnie, w postaci bardzo konkretnych narzędzi, które możecie zabrać do domu, przekazywał właśnie piętnastego marca dwa tysiące szesnastego roku w Katowicach, opowiadając Wam o czterech najważniejszych filarach, które konstytuują psychologię przywództwa. Z jednej strony skupimy się na tym, w jaki sposób motywować ludzi i wyjdziecie z bardzo konkretnymi przepisami na to, jak zrobić, żeby oni byli zarówno zmotywowani od strony emocjonalnej, jak i podłączyli się do ambicji oraz wizji firmy, jak i wiedzieli, że to, co robią, ma głębszy dla nich sens, co gwarantuje długoterminową motywację oraz inspirację. Po drugie, będziemy rozmawiali o tym, jakie są różnice międzypokoleniowe pomiędzy zarówno tymi, którzy są najbardziej doświadczeni, czyli baby boomersami, którzy mają określonego rodzaju wiedzę i fach w ręku, ale nie potrafią przekazać go młodszemu pokoleniu, jak i tym, którzy dopiero wchodzą na rynek pracy i są pełni werwy i pełni energii, ale jeszcze mogą nie wiedzieć kompetencyjnie, jak coś robić. Umiejętność zarządzania międzypokoleniowego jest dzisiaj niezwykle istotna, niezależnie od tego, czy prowadzisz firmę, czy jakiś zespół, czy po prostu chcesz się lepiej porozumiewać ze swoimi dziećmi, tudzież rodzicami. Czeka Cię zrozumienie, że te cztery pokolenia, czyli Zety, Y, X oraz baby boomersi są totalnie inne i znowu wyposażę Cię w narzędzia, w jaki sposób z nimi rozmawiać, po to, żeby się i dogadać, i żeby wzajemnie wspierać i dobrze ze sobą współpracować. Trzecim elementem jest korzystanie z faktu tego, iż pracując w sześciu językach od wielu lat na całym świecie, mam okazję eksplorować sposoby myślenia różnych kultur. Wiem, w jaki sposób zarządzają Holendrzy, wiem, w jaki sposób motywują Anglicy, wiem, co robią Niemcy po to, żeby wchodząc na nowy rynek dać jak najlepsze procedury.
Nauczę Was różnych stylów zarządzania, które pochodzą z różnych kultur, dzięki czemu będziecie zdecydowanie bardziej skuteczni, bo jeden sposób robienia czegoś zawsze opiera się na zasadzie ten, kto ma młotek, zawsze widzi gwoździe. Ale jeżeli potrafisz motywować na różne sposoby, jeżeli potrafisz inspirować międzykulturowo, jeżeli wiesz, w jaki sposób myśleć i z jakich bardzo konkretnych strategii i podejść zarządczych korzystać, to będziesz niewspółmiernie bardziej efektywny, co doprowadzi Cię do tego, że szczególnie działając na rynku lokalnym, na przykład polskim, błyskawicznie zyskasz przewagę konkurencyjną. I wreszcie czwartym elementem i czwartym filarem psychologii przywództwa jest efektywna komunikacja. To, w jaki sposób mówić, żeby zrozumieli Cię tak, jak to, co chcesz im powiedzieć, a nie zniekształcali proces. W jaki sposób napisać maila po to, żeby go odebrali nie osobiście, ale w oparciu o fakty. W jaki sposób rozmawiać przez telefon, żeby było wiadomo, o co chodzi, żeby się ze sobą dogadać oraz jakiego rodzaju najważniejsze zasady należy realizować po to, żeby ludzie Cię lubili, słuchali, szanowali oraz traktowali jako przywódcę dwudziestego drugiego wieku. I w tym kierunku będziemy zmierzali piętnastego marca dwa tysiące szesnastego roku w Katowicach. Koniecznie się zapisz, to będzie przepiękne, bardzo wypełnione merytorycznymi narzędziami szkolenia. Do zobaczenia, cześć.